Dementuję wszystkie te informacje, które pojawiają się w mediach. Ja nie mam uprawnień na to, żeby kierować autobusem komunikacji miejskiej.
Zamknięto do więzienia ludzi, którzy, nie mam żadnych wątpliwości, są krystalicznie uczciwi.
Nie mamy nic wspólnego z Unią Europejską, dlatego że
Halo, halo?
O sprawie Wąsika i Mariusza Kamińskiego opowiadałam wam już wielokrotnie. Opowiem o niej dokładniej w odcinku, który wyjdzie dzisiaj o 21:00. Przybliżę w nim całą historię, z uwzględnieniem samych początków, oskarżeń, wyroku sądu, niespójności prawnych i niemal wszystkich mankamentów z nią związanych. Serdecznie więc zapraszam Was do oczekiwania i dziękuję za łapki, które zostawiliście pod poprzednim filmem. Dzisiaj natomiast przyjrzymy się orzeczeniu prezydenta, które wydał dzień po ich aresztowaniu 10 listopada o godzinie 11:30. Właśnie z tego powodu postanowiłam streścić Wam słowa Andrzeja Dudy w tej sprawie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subka. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. W grudniu Sąd Okręgowy w Warszawie skazał Kamińskiego i Wąsika na 2 lata bezwzględnego pozbawienia wolności za podżeganie do korupcji i fałszowanie dokumentów. Sprawa miała swój początek w 2015 roku, gdy Sąd Rejonowy Warszawa-Śródmieście skazał ich w instancji za przekroczenie uprawnień i nielegalne działania operacyjne CBA podczas afery gruntowej w 2007 roku. Po uprawomocnieniu się wyroku marszałek Sejmu Szymon Hołownia wydał postanowienia o wygaśnięciu ich mandatów poselskich. 9 stycznia politycy PiS zostali zatrzymani przez policję na podstawie nakazu sądu. Zatrzymanie wywołało szeroki oddźwięk w mediach światowych. Maciej Wąsik i Mariusz Kamiński byli obecni w Pałacu Prezydenckim. Doszło do takich absurdów jak przeszukanie aut prezydenckich ministrów. Przecież prezydent jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, którego broni wojsko. Nawet jeżeli go nie lubimy, ciężko zaprzeczyć jest temu, że nowa władza pokazała mu w ten sposób, że nie ma on żadnego znaczenia i uprawnień, wprowadzając pewien stopień totalitaryzmu, lekceważąc prawo i wybór Polaków. Na tym nie kończą się absurdy. W momencie zatrzymania polityków prezydent był w Belwederze, chciał wrócić do pałacu, ale drogę zablokował mu warszawski autobus miejski. Wiecie, warszawski. Tej samej Warszawy, która jest pod jurysdykcją Trzaskowskiego. Internauci sugerowali, że to fake news. Okazało się jednak, że sytuacja ta faktycznie miała miejsce. No i sugerowali też, że to wina prezydenta Warszawy, który wypowiedział się na ten temat.
Dementuję wszystkie te informacje, które pojawiają się w mediach. Ja nie mam uprawnień na to, żeby kierować autobusem komunikacji miejskiej. Natomiast zupełnie poważnie mówiąc, mamy olbrzymie mrozy, no i niestety rzeczywiście awarie się zdarzają.
Przyznali się, mówiąc, że była to awaria i zarzucanie im czegoś jest nie na miejscu. No jasne, tak samo jak opozycja w Rosji sama popełnia samo, sami wiecie co, zdarza się. Tak czy inaczej, wśród mediów, które relacjonowały zdarzenie, znalazły się m.in. BBC i Bloomberg. Jak już mówiłam, o sprawie wypowiem się szerzej w wieczornym filmie. Co jest jednak warte uwagi, to fakt, że sytuacja związana z zatrzymaniem Kamińskiego i Wąsika jest przejawem rosnącego napięcia w relacjach między prezydentem Andrzejem Dudą, czy też może ówcześnie panującą władzą, a koalicją rządzącą, o czym też wspomni prezydent.
Na samym początku wypowiedzi zaznaczył oczywiście, że cała sprawa to brak poszanowania wobec polskiej konstytucji.
Że działania te są absolutnie rażącym naruszeniem konstytucji i prawa, że ministrowi nie wolno działać na podstawie uchwał Sejmu, które w żaden sposób nie mogą stanowić podstawy prawnej do działań wobec zewnętrznych instytucji, wobec obywateli, wobec zewnętrznych podmiotów.
Co jest w sumie prawdą. Od początku do końca, od samego postawienia wyroku dochodziło tutaj do nieporozumień prawnych. Następnie wspomina o bezprawności działań Bartłomieja Sienkiewicza, ministra kultury.
Ta bezprawność działania ministra Sienkiewicza została dzisiaj potwierdzona wspomnianą odmową wpisu. W tym samym czasie toczyła się druga batalia dotycząca legalności, a mianowicie kwestii zrealizowanego przeze mnie w 2015 roku ułaskawienia czterech osób. Myślę przede wszystkim o panu ministrze Mariuszu Kamińskim i panu ministrze Macieju Wąsiku, ale także ich współpracowników, którzy realizowali zadania swoje państwowe w ramach Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Była to sprawa, która toczyła się przez kilkanaście lat, śmiało można powiedzieć, od de facto 2009 roku, kiedy to zostało złożone doniesienie o popełnieniu przestępstwa.
Opowiada tutaj o batalii, którą toczył z prawem. Oczywiście jest to poniekąd prawda, jest to sprawa skrajnie polityczna, która używana jest obecnie jak karta przetargowa między jedną a drugą stroną konfliktu. Sami wiecie, jak to u nas wygląda.
Korygowania tego wystąpienia.
No tak, panie profesorze, ale jest jeszcze orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie tego, czy ta izba jest sądem, czy nie jest sądem.
To nie jest tu bezprzedmiotowe całkowicie, dlatego że to nie jest sprawa z zakresu właściwości Unii Europejskiej. Tutaj nie mamy nic wspólnego z Unią Europejską, dlatego że
Halo, halo. Straciliśmy łączność z panem profesorem. Dobrze, to zanim odzyskamy tę łączność, ja
Jak ktoś mówi coś, co nam nie pasuje, to się go wycisza. Prezydent mógł też, wiecie, w tej sytuacji poczekać na uprawomocnienie wyroku, zamiast korzystać na lukę prawną. Tak czy inaczej, w większej mierze ma tutaj rację. Przypomina też, że zostali oni ułaskawieni przed wyborami prezydenckimi i przypomina o pozostałych uczestnikach afery. Mówi, że fundamentem uczciwego kraju jest walka z korupcją, że najważniejszym aspektem jego władzy była dla niego walka z owym zjawiskiem. Miał on dążyć do całkowitego zażegnania problemu w kraju.
I za takie działania właśnie związane z walką z korupcją na szczytach władzy zostali oni skazani. Zdecydowałem wówczas o ich uniewinnieniu. Uniewinnieniu przed objęciem przez nich urzędów w rządzie, który sformułował się w 2015 roku po wyborach parlamentarnych.
Wygląda na to, że zostali oni zdaniem prezydenta skazani za niewinność, czy może walkę z korupcją? Wydaje mi się, że o ile przysługuje mu prawo łaski, o tyle nie przysługuje mu prawo orzekania o czyjejś winie. Jeżeli sąd im ją stwierdził, nie jest ona raczej w jego kompetencjach. Tak samo jak nie wydaje mi się, żeby za czasów Prawa i Sprawiedliwości kryzys korupcyjny miał być całkowicie zażegnany.
Cały czas przez te wszystkie lata najważniejszą kwestią dla mnie było, aby polskie państwo było państwem sprawiedliwym, aby polskie państwo było uczciwym państwem, abyśmy mogli z dumą mówić cały czas tak, jesteśmy krajem, w którym korupcja została pokonana po słynnej aferze Rywina, po latach strasznej korupcji, gdzie wielu ludzi mówiło, że bez koperty niczego się nie da załatwić. Wreszcie dzięki konsekwentnym, twardym działaniom Centralnego Biura Antykorupcyjnego korupcja w wielu obszarach naszego życia albo została wyeliminowana, albo okazała się zjawiskiem marginalnym. To był rzeczywiście bez wątpienia i jest wielki sukces polskiego państwa, które było w tym zakresie reprezentowane przez pana ministra Mariusza Kamińskiego i jego współpracowników.
No cóż, czy tak pięknie i kolorowo to wyglądało? Nie będę tutaj już wciskać swoich spekulacji. Wygląda na to, że przeszliśmy do aspektów prawnych. Prezydent mówi o tym, że procedura była legalna, zatwierdzona przez Sąd Okręgowy i Trybunał Konstytucyjny. Co prawda nie był to wciąż wyrok prawomocny, ale to akurat był aspekt niejasny dla konstytucji.
Ułaskawienie, którego dokonałem, było potwierdzone następnie orzeczeniem Sądu Okręgowego i potem kolejno trzema orzeczeniami Trybunału Konstytucyjnego, który uznał jego prawidłowość. Było, jak mówią dzisiaj, podręcznikowe, albowiem rzeczywiście ten model ułaskawienia był opisany w podręcznikach dla studentów wydziałów prawa.
Szkoda tylko, że wszystkie te instytucje były przepełnione ludźmi PiSu. Nie zmienia to oczywiście faktu, że wszystko było zgodne z prawem.
Stałem i stoję na stanowisku, że panowie ministrowie i ich współpracownicy zostali przez prezydenta Rzeczypospolitej ułaskawieni w 2015 roku całkowicie zgodnie z konstytucją, że ułaskawienie to jest w mocy, skuteczne, a tym samym, że panowie ministrowie, dziś posłowie wybrani w ostatnich wyborach parlamentarnych, posiadają swoje mandaty i jakiekolwiek próby pozbawienia ich tych mandatów w istocie są nielegalne.
Duda broni następnie swojego prawa wynikającego z roli prezydenta, które w zaistniałych okolicznościach zostało podważone. Zwraca uwagę na to, jak po zmianie władzy sprawa została szybko podjęta, jak również na to, że nigdy sądy nie były tak dynamiczne i przenikliwe w wykonywaniu swoich obowiązków jak tym razem.
No niestety od wczoraj sytuacja w tym zakresie zmieniła się diametralnie.
Panowie ministrowie zostali zatrzymani i obecnie są w areszcie. Nie chcę tutaj, proszę Państwa, się rozwodzić na temat tego, jak to się odbyło, bo kiedy słyszę, że ta sprawa nie jest polityczna, to mam uśmiech na twarzy. Chciałbym zapytać moich rodaków, kiedy widzieli taką gorliwość w działaniu sądów i organów ścigania w polskim państwie, żeby w takim tempie działały sądy, dosłownie z godziny na godzinę, dosłownie z godziny na godzinę następowała zmiana sędziów, wyznaczenie nowych sędziów, żeby podejmowano działania, kiedy wyrok jest wydany, czy postanowienie jeszcze nie ma w ogóle uzasadnienia.
Absolutna zgoda w tej sytuacji, panie prezydencie. Kto wie, jak działają sądy, ten wie. Sprawy w regularnych okolicznościach potrafią ciągnąć się latami. Andrzej Duda mówi o swoich przeżyciach i o tym, jak krystalicznie czyści są w tym przypadku politycy Prawa i Sprawiedliwości.
Muszę Państwu powiedzieć, że jestem osobiście głęboko wstrząśnięty. Jestem głęboko wstrząśnięty, że zamknięto do więzienia ludzi, którzy, nie mam żadnych wątpliwości, są krystalicznie uczciwi. Przede wszystkim znany powszechnie minister Mariusz Kamiński, którzy zawsze walczyli o wolną Polskę, którzy walczyli o nią również przed 89 rokiem jako ludzie bardzo młodzi, a potem chcieli po prostu uczciwego i sprawiedliwego państwa.
Jak już wcześniej wspominałam, nie jest on raczej osobą, która powinna się na ten temat wypowiadać, szczególnie że się spoufalał z jednym, jak i drugim oskarżonym. Jego zdaniem, skoro działali oni w czasach PRL-u, można by wywnioskować, że są dobrymi ludźmi. Ma to sens? Jeżeli dałam 5 złotych bezdomnemu, to znaczy, że na pewno jestem dobrą osobą? Może trochę teraz ujęłam ich zasługą, ale wiecie, o co mi chodzi. Nie możemy oceniać ludzi po ich publicznych dokonaniach. Działalność na rzecz państwa nie gwarantuje tego, że są oni dobrymi ludźmi. Następnie mówi o tym, że to wszystko zaprzecza idei państwa prawa, takiego bez łapówek. A dzisiaj tacy dobrzy ludzie są za kratami, kiedy inni przestępcy polityczni chodzą na wolności. Twierdzi, że na tym nie skończy się jego walka o wolną Polskę, jak również, że ową wolność przywróci i Kamińskiemu, i Wąsikowi. No i jeszcze na sam koniec.
Jest wiele gniewu nawet. Apeluję o spokój. Wolno w Polsce się gromadzić. Jeżeli ktoś chce korzystać z prawa zgromadzeń, może się gromadzić. Jeżeli ktoś chce uczestniczyć w manifestacjach, może uczestniczyć w manifestacjach. Ale bardzo Państwa proszę, żeby były to manifestacje pokojowe, aby były to manifestacje godne i spokojne.
Prezydent zachęca do manifestacji, oczywiście pokojowych. A no tak, może nie na koniec. Apele się tak nie kończą, ale mówi ponownie o tym, że przywróci praworządność w kraju.
Że sprawiedliwymi, uczciwymi metodami konstytucyjnymi, prawnymi i politycznymi, zgodnymi z zasadami demokracji Jesteśmy w stanie uczciwość i sprawiedliwość w polskim państwie przywrócić i dalej budować uczciwe i rzetelne polskie państwo. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości.
Dla mnie to brzmi jak zapowiedź kolejnego sezonu, a dla was? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!